Hejka kochani, dzisiaj pogramy taką sobie gierkę. Dajcie dzwoneczek, dzwoneczek jest na dole, patrzcie, gdzie ja jestem. I tej grze można być tutaj, jak coś. Ta gra jest bardzo fajna, polecam wam. I te świata się zmieniły? Kochani. Się zmieniły. Patrzcie, ten robocik. O, ten robocik ma czapkę urodzinową. Jej, ta gra chyba skończyła 2 latka. I tu jest takie przejście do wiecie, no do tego, gdzie ja jestem. Do tego, gdzie ja jestem. No jak coś. Polecam wam tę grę. Bardzo, bardzo o 100 tysięcy łapek w górę, to zaczynamy. Kochani, patrzcie na to. Bunch. Kochani, po co oni to zrobili, nie wiecie? No nie wiem, czemu oni to zrobili. Jeśli nawet skoczyć, ja tam skoczyłam, a nie da się skoczyć. Do tej drugiej wyspy nie da się skoczyć. Dzisiaj jest dzień, który... No dobra, idę sobie do... Dobra, idę do tego robocika dziwnego. Jezu. Idę... No. Jej. Mam babeczki. Kochani, co dzisiaj mam kupić za te monety? O, za te monety to mam dzisiaj kupić. Na pewno nie, na pewno nie to, na mnie to nie stać. To na pewno nie, nie wiem. Po prostu nie wiem. Nie wiem, co to kupić, ale mój piesek chce wodę. To jest bardzo fajne. Jak będę miała to, może kupię. Fajny dom. Będę chciała taki dom mieć. Nie.
Dobra. Jak już będziemy w moim kochanym domku. Ej, zawsze ktoś mi daje 6 łapek w górę. No, na tej grze. Ale proszę bardzo, ty też mi dajecie. Dajecie. Po prostu ja coś takiego też zrobiłam. A, chyba widzieliście, no. Kupiłam go za ileś pieniążków. To. Patrzcie na to. Tylko są imprezowe rzeczy, balony, nie? To jest bardzo fajne, ale wiecie, kochani, to już nie miejsce. Mówię wam. Za drogie dla mnie. Balony. Kosmiczny statek, to fajne. Patrzcie, kochani, mogę kupić dla niego posłanie dla niej w nocy. Gdzie tu postawić posłanie, kochani? Napiszcie w komentarzu. Tu postawię. Już mamy posłanie dla naszego pieska. Nie, już nie będę chodziła. To kosztuje dla za drogo. Już nie będę chodziła. Nie. Nie chcę taki drugi stoł, nie. Przecież po prostu chciałam zobaczyć, ile kosztują. Są jakieś nowe obrazy. Przecież wszystko kosztuje w moich cenach. Teraz zobaczę łazienkę. U mnie też tak samo. Mogę kupić toaletę. Co mogę to podładać? Mogę kupić to. To kupię tu. Zawsze to ma być tu. Po prostu. No. Tak. To jest papier toaletowy. Po prostu papier.
Dobra, kochani, ja już kupiłam łazienkę. To teraz patrzcie na to. Łazienka gotowa, jak zaraz się zastanawiam się. Idę się umyć, prysznic. W końcu mój pies chce. Hej, wiecie co, może ścieniosę ten to do kuchni. Kochani. Teraz chodź pić wodę. I wodę. W końcu mój pies może pić wodę. Kochani, jak coś, to ja wysłałam filmik na YouTube'a. Na mój taki filmik fajny. Jest bardzo, kochani, fajny, jak coś. Co teraz możemy robić? Idę coś kupić do sklepu, co tam? Może jakieś będą promocje, nie wiem. Dobra, już jestem, ale za to, jak ten tor ukociłam, to wtedy miałam coś fajnego. Nie zgadniecie co. Miałam. Nie zgadniecie co. Jezu, ja zaraz coś przegrywam, ale jeden, dwa razy mi się udało. Tylko tak naprawdę mi się udało. Dobra. Ja nie lubię tego storu, wiecie czemu? Po prostu lubię, ale to mi cały czas znika. No to ja po prostu, no ty muszę dosyć na cel. Tak. Jej. Inni ludzie tu nie trafiają, a ja jeden raz. Mój pies nic nie chce, mogę spokojnie jechać. Patrzcie, jaki ma sposób, może jeszcze skakiwać to. Jezu, ten się otworzyło. Szybciej, szybciej.
Coś tam się nie udaje. Czemu? Czy nie udaje mi się? A co? Mhm. Dobra. Jej! O nie, teraz kochani mogę wypłotu. No widzicie, po prostu tu jest ten portal, widzicie tu. Ha, no to sobie kupić. Nie wiem nawet co sobie kupić. Dzień dobry. Nie, na pewno jest. Fujarka kosztuje. Nie mam tyle pieniędzy, mogę kupić tylko... Nie. Nic nie będę chciała tego sklepu, nic. Ten sklep, kochani, idę do gier, dawno nie byłam, kochani. Giery są fajne, chociaż... Wiecie co, dziewczyny się ubierają tak modno w tej grze, ale ja to tak inaczej po prostu się... Dzień dobry. Ej, dodali coś takiego. <clears throat> Dzień dobry. Co to jest? Nawet nie wiem, proszę pana. O, mogę jedną paczkę? Spoko. Minki. O, dzień dobry. Ja pana zaraz widzę. Nie chcę. Wiecie co, ten pan u tej gierce to oszukuje. Nie, to nie jest mój ulubiony glejse. Dwa razy zagrałam, ale tylko jeden raz wygrałam. Nie wiem, co to za te pieniądze co kupić. Dziwne. O, przepraszam na pana, tak mówię, po prostu to była taka dziewczyna, była taka dziewczyna niemodna. Wow.
No dobra. No. Jak to zrobić? Umiecie parkura? Powiedzcie mi w komentarzu. Sypnę serduszko za to. Jak ktoś będzie mi pisał w komentarzu, to sypnę serduszko, obiecuję. Nie? Nie? Schodkami jest lepiej. Schodki są lepiej. Kochani. Ile mam tyle biletów, kochani? A to fajnie, kochani, typa grałam. Patrzcie na to. Lena pierwsze miejsce. Widzicie? Zaliczają mi punkty. I mam takie, o takie mam. To fajnie, no po prostu fajnie. Idę już do mojego domku. Czy nie, gdzie idę, ale idę po prostu. O, ona chciała się zapisać, bo patrzcie jak... Dobra, ona tu jest i zobaczymy, jak ona to zbije, jak ja, czy nie. Ja do samego końca. No, ona czeka tak jak ja po prostu. No, biegnij, biegnij. Dobrze. Biegnij, biegnij. No, ja to strzeliłam.
O, spadła, ups. Jej mi nie zastasz. Po prostu sobie zrobię tu selfie. Taki selfie. I zrobię. Główkę. Tak. No i okej. Patrzcie, to jest fajne, że ja tu... A tam nadal jest. Do widzenia, mnie już idę tylko do pograć jakąś gierkę. To jest moja ulubiona. Nie chcę. Nie jeszcze mówiłam. No. Zobaczymy się po reklamie. Jestem. No już jestem. No i chciałam ci wręczyć te kupony. Wiecie co, ten gość? No to dziwny ten robot. Ma tylko kupony. Dzień dobry, panie robocie, pan coś ma ciekawego, po prostu nie wiem. Pan coś ma? Mogę zaglądać listę? No. A, chyba wszystkie już wykupili, no dobra. Już wszystkie pan powiedział, że wszystkie wykupili. Mogę zagrać? Nie. Tak, mogę zagrać. Lena Wilk. A, to ja. Tak, kochanie, ja to grałam kilka razy. No wiem, mój to jest jakiś luzownik, też lubię luz. Jezu. Dzięki. Dzięki jeszcze raz.
A nie, kochani, to jest... Kochani, ja to kilka razy tylko grałam. Ale na wielki nikt to nie, jeszcze nie grał, kochani. Nikt. To są tylko same gra, takie same. Patrzcie, tu już jest taka sama gra, ale jednak. Ale inny po prostu tu jest jakaś gra nowa. Nie ma tu żadnej gry. Tort. Kochani, to te torty nie wiem co kupić. Naprawdę. Kochani, jeden meczek i już idziemy. Hejka. O, pan, ona ma jedno rozstale, po prostu nas zgubiła zwierzaki. Ja mam lepszego psa. To po prostu nie wiem, skąd oni wiedzą te zwierzaka. Zwierzaki są bardzo powoli. Są tak szybko nabijają. Ja nawet... No, daj szybciej. Ja nawet nie nadążam. Coś trzeba skakać. Jezu. Gdzie spadła? Dobra, jestem. Czekaj, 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 czekaj. Tu o tym ma wskazuje tych zwierzaków jest koszulka, to znaczy. Ty można wybrać koszulki, to jest coś nowego. Oni idziemy stracić, ale na pewno idziemy po to ostatnie torty. Chyba to są ostatnie, ale nie wiem, kochani. No ja nie jestem. Hejka. Myślałam, że to są dwa torty. No. A to są dwa, no. Teraz ja tortów mam. Nie, nie chcę. Ile to wieczorem to coś się zmieniło. Dzień dobry, jeszcze zmienić fryzurę. Ładnie jest. Wiem, że fryzurę chcę iść złotych, ale ja muszę Nie mam tyle wszystkich. Więc... A ile? A jaka jest cena? Można takie... Ja nie mam tyle. Też nie mam. Też nie mam. Takie? Też nie mam. <laughs> Nie mam. Tego też nie mam. Ja za droga cena. To tylko jest modne. Jezu, jeszcze nie mam. Wygląda jak wow. Wow. To jest dla chłopaka. Dobra, za mnie ocnie będzie. Mi zrobi obojętnie. Kochani, jestem ciekawa, jaką fryzurę wybrał. Wybrał mi. Da, da, da. Co? O Jezu, ale okropna fryzura. Jest teraz jest kolejka do kasy. Do fryzjera. Jest okropna fryzura. Muszę jakąś zmienić za tą fryzurę. Co mi zrobiła? Okropne. Muszę się przebrać. Mam taki strój, teraz sobie ubiorę na strój na... Tyle mam pieniążków, mogę kupić coś takiego. Kochani, idę do domu, idę coś z tymi włosami zrobić. Nadal, nadal, nadal. Telewizor jest okrutny, okrutny. No. Muszę w ogóle. Coś to jest. Może, a ja nie. Ty idzie jeść? Ja idę sobie dawać lajki. Ile to jest ma 0?
Co? To jest w ogóle Lilana? To jest śmieszne, ale nie dla mnie. Dziwne. To jest dziwne. Tu nie, a tu nie. Co znaczy tu nie? Dziwne. To ma jeden, dwa. Czekajcie. Czy to jest? Zaraz no zniknie. Tylko to mogę zobaczyć. On też nic nie ma. Cicho. To czekajcie. Znaczy, czekajcie. Dobra. To po prostu nie patrzcie na to. Albo na to, zaczekajcie. Zaczekajcie lepiej. Wiecie co, kochani, mogę sobie tu nagrywać, co chcę. Wow. Ale no patrzcie na razie na coś innego jakby. Czekajcie tu, kochani. Patrzcie na Pusina. Pusin. Patrzcie na Pusina. Pusin tak wygląda. Dobra, teraz gramy Pusina. Pusin wybieraj to. Dobra, to papa, kochani, może w jakimś odcinku pokażę moją twarz. Papa.